Hej, przed nami kwalifikacje do Grand Prix. No i widzieliście, w sprincie wygraliśmy 1-2, ale to nie jest jakiś tam super problem w sprincie tak naprawdę być wysoko, bo jak się dobrze oszczędza opony i ma się przyzwoitą prędkość, to jest dość prosto być w punktach, myślę.
Green light.
Oczywiście kwalifikacje trzeba mieć dość dobre też, bo bez tego to już może być gorzej. Dobra, mamy 91 stopni do osiągnięcia z softami. To muszę patrzeć, jak to będzie wyglądać z perspektywy tej temperatury. Ale chyba ok. Porsche już tam frunie. Chyba w dobrym momencie wyjechałem z tego, co widzę. Tu Verstappen, no ale Antonelli sobie poradzi. Porsche może być problem z Vestim. Bez problemu. Antonelli frunie. Dobra, trzecie miejsce, Porsche drugie. Zjeżdżają. No i czekamy na Q2. A jeszcze Lawson się na końcu rozwalił.
Right, let's have a look here as we go into turn 8.
Klasycznie na ósmym zakręcie. Widzę, że wszyscy wyjeżdżają. Nie wiem, czy dadzą radę pobić czas, wątpię. Okej, to mamy Q2 przed nami. Zobaczmy, jak pójdzie tam. Okej. Q2. Zobaczmy najpierw na używkach może. I zaczniemy. Ciężko stwierdzić, jaki tam czas jest potrzebny. Może wyjechać od razu.
No, Lawson jak się rozwalił, to go nie będzie. No, słaby czas. No, na używkach tam reszta podobnie, ale są używane. Więc trzeba będzie i tak jeszcze raz wyjechać. Może teraz takie okno się zrobiło tu. Tu nie zaznaczałem, nie?
Energies are good.
Battery's full.
Nie poprawił się nigdzie. Ale to ciekawe. Antonelli się poprawia wszędzie. 2000 do Bottasa. Chyba damy radę. Nie wiem jak Porsche, kurczę. A już tak nie wyjadę, dobra. O, dał radę. <laughs> Jeszcze mamy dużo zestawów opon. No i lecimy 3 zestawy. <clears throat> Później lepsze warunki, jeżeli chodzi o temperaturę.
Green light.
Okej, tu bierzemy agresywne. Tu też. No i Porsche ładnie, choć pusty tor. Antonelli, nie wiem, czy Magnussena to wyprzedzi. Zależy, gdzie na niego trafi, a wyprzedzi, dobra, to też puste. Powinni mieć niezłe czasy. 7-4. No to nie jest świetny czas, ale lepiej niż Antonelli pojechał nadal Porsche. Bottas na używkach. I teraz Porsche na nowych leci. Nic im tu nie... A, włączałem im te, dobra. I tutaj Antonelli. Bottas Lips im dostanie. Od Antonellego. Wyprzedza Porsche. No my się nie poprawiamy chyba, o. Paliwo się skończyło, zapomniałem przełączyć, ale bez różnicy. I tak już koniec. Bottas ma karę, ale pewnie dlatego jest taki szybki, on ma nowy silnik albo coś. Czy mamy trzecie i szóste miejsce? No, myślę, że nieźle. Przejdźmy do Grand Prix.